Tak więc e, kontynuując, e, mówiłam już o tym, że e, kiedy urodziła się właśnie nasza pierwsza córeczka, e, to jakby całą ciążę mm, czułam się świetnie, psychicznie wszystko było super, naprawdę pięknie, realizowaliśmy się też zawodowo, dużo działaliśmy się, działaliśmy i było, było naprawdę fantastycznie. Później natomiast, kiedy, kiedy już córeczka się urodziła, prowadziliśmy wtedy własny biznes i niestety lęki powróciły. Takie totalnie irracjonalne. Też bardzo silnie wróciły te lęki o mój wzrok. Nie wiem, po prostu dalej, dalej to, dalej to przerabiałam. Cały czas to samo. No i w międzyczasie różne, różne nowe analizowałam, szukałam w internecie mm, przeróżnych informacji i pewnego razu też natrafiłam właśnie na informację o, gdzieś tam na forum o, o nerwicy lękowej. Gdzieś przeczytałam o, o magnezie, o, o tym, jak niedobór magnezu, może, czym może się objawiać. I wtedy też postanowiłam, że będę suplementować ten, ten minerał i zamówiłam sobie chlorek magnezu. I to, jeżeli chodzi o taką kurację, to bardzo mi to pomogło. Ja się wtedy rozluźniłam, lepiej spałam. No, lepiej funkcjonowałam po prostu tak fizycznie, moje ciało nabrało takiej, takiej werwy, takiej siły nowej. I wtedy rzeczywiście to mi, to mi pomogło. Natomiast jeżeli chodzi o jakiekolwiek inne um, już leki czy jakieś tabletki, to nigdy, nigdy nie zażywałam, nigdy też nie byłam u lekarza, żeby mi jakieś tam leki zastosował też, czy coś takiego. Także jedynie, jedynie co, to właśnie pomagałam sobie tym, tym magnezem. I żeby tak bardzo, bardzo też nie, nie rozwlekać tego w czasie, że tak, że tak powiem, to, to chciałabym jakby zmierzać do, do, już do tego momentu, kiedy przyszły, przyszły rozwiązania do mnie, tak? Czyli ym, cały czas jakby miałam, miałam styczność, cały czas czułam za sobą ten, ten, że towarzyszą mi te lęki. Nie było to, to było bardzo trudne dla mnie. Obawiałam się nie tyle o, o siebie, o swoje zdrowie, co też o dzieci, bo wyobrażałam sobie sytuację, że, że jak, a jak umrę, a jak coś mi się stanie, a jak gdzieś jestem z nimi na przykład, wiecie, na mieście, w sklepie, gdziekolwiek, to jeżeli coś mi się stanie, upadnę i tak dalej, to kto się nimi zajmie i to po prostu za każdym razem, jak szłam coś załatwić, czy nawet na głupie zakupy, to starałam się po prostu jak najszybciej iść, załatwić i, i wracać do domu. To był jakby, ten dom to był takie miejsce, gdzie ja y, czułam się lepiej, nawet przechodząc te lęki, nawet które mnie atakowały w nocy. E, także ja czułam się wtedy bezpieczniej. Też, też był koło mnie mąż, który w nocy potrafił <laughs> wstawać i, i zaparzać mi melisę, albo ze mną rozmawiał, albo po prostu leżał i był ze mną. Ja czułam jego obecność i było mi po prostu łatwiej. Wiedziałam też, że nawet nie muszę niczego mówić, ani niczego tłumaczyć mu, a on tak jakby wszystko wiedział i to jest niesamowite, właśnie takie wsparcie osoby bliskiej czy nie bliskiej, może być spokrewniona, czy zupełnie obca, ale, ale, ale to nam na pewno bardzo dużo daje i nas otwiera na nowe, na nowe możliwości, bo my wtedy widzimy odrobinę chociaż tej nadziei, że, że będzie, że będzie dobrze, że będzie lepiej. No i tak mijały sobie mm, lata. Teraz ta córeczka nasza druga ma cztery lata, skończy teraz w kwietniu. I ja od czterech lat po prostu nie mam, nie mam do czynienia nic, nie mam do czynienia żadnego z nerwicą lękową. Po prostu uwolniłam się od tego. I teraz chciałabym Wam powiedzieć, w jakim kierunku może powinniście szukać, ponieważ ja wiele też czytam na ten temat i tam sporo osób pisze o tym, że, yy, że nowe znajomości, żeby zawierać, żeby uprawiać jakiś sport, hobby, pasję rozwijać i tak dalej, że to, to nam pomaga. Owszem, to nam pomaga, ale to jest do jakiegoś czasu. To tak jak u mnie było, że kiedy poznałam męża, zakochałam się, wszystko było pięknie, fajnie, zaszłam w ciążę, byłam taka szczęśliwa, jak mi roz, jak brzuszek rósł i tak dalej. Ale to wszystko było do czasu.
Tak samo z tym sportem, czy z jakimiś pasjami, wycieczkami, podróżami. Ja nawet potrafiłam w czasie podróży być skrępowana i przytłoczona lękiem i, i nie wiedziałam, czy już umrę za chwilę, czy, czy po prostu to było straszne. Więc, więc co jest najważniejsze, to co ja Wam mogę powiedzieć z mojego doświadczenia i nie tylko już z mojego, ponieważ innym osobom też udało się coś takiego zrobić, to trzeba po prostu poszukać i dotrzeć do, do przyczyny, do źródła, do źródła, do tego momentu, do tej emocji, do tej jakby traumy można nazwać, która wywołała w nas takie, a nie inne choroby. To nie chodzi nawet tylko o teraz o nerwicę lękową, ale być może wśród Was jest osoba, która cierpi na jakiś nowotwór, na jakieś inne choroby, bardziej poważniejsze, mniej poważniejsze, jakieś schorzenia. I my naprawdę możemy w łatwy sposób dotrzeć do tego źródła. I to jest niesamowite, że o tym się nie mówi, że, że po prostu no, wiele lekarzy mówi o tym, że psychika jest bardzo ważna, stres, unikać stresu, unikać stresu, ale to nie o to chodzi. I to też nie chodzi o to, żeby uciekać od tych emocji, które się w nas pojawiają, tak? Od tego lęku. Wiadomo, że to jest naturalne, kiedy czujemy coś, co, co nas przytłacza, co nas boli, to, to oczywiście, że my się od tego odsuwamy, my chcemy od tego uciekać, bo nikt normalny nie jest jakimś, yy, nie chce się po prostu yy, ranić, tak? Żeby po prostu poddawał się yy, temu, że coś go boli, tak? Jakimś tam złym emocjom, które nas po prostu niszczą, niszczą też nasze ciało. Ale też o co chodzi, że my z tych emocji możemy się bardzo wiele dowiedzieć. I ja bym, i ja po prostu um, doszłam do tego ponie, dzięki tej książce. Tą książkę kupił mój mąż i najpierw on przeczytał, to jest Brandon Bays, napisała książkę Podróż i powiem Wam, że ja wcześniej już coś takiego przeżyłam, ale to już jest temat też na inny film, ale ja wtedy nie wiedziałam, że to jest coś takiego, że, ja, że mogę to powtarzać i że to może być taki proces, do którego ja mogę po prostu świadomie wrócić za każdym razem, kiedy tylko będę miała taką potrzebę. Tutaj w tej książce jest, e, autorka opisuje swoje zmagania z nowotworem, z, z rakiem macicy i jak ona doszła do traumy z dzieciństwa, do tych emocji i ona je po prostu przepracowała, w skrócie tak mówiąc, żeby ten film nie trwał <laughs> dwie godziny, ale po prostu ona Pomimo sprzeciwu lekarzy, którzy chcieli ją operować, po prostu bo guz był bardzo, bardzo duży, wszyscy myśleli, że ona w ciąży jest w ogóle. Mimo to ona dała sobie szansę i ona czuła, że ona znajdzie to rozwiązanie, ona się musi dowiedzieć, co ten guz chce jej powiedzieć. Więc ona dotarła do tej, do tych, do tych emocji z dzieciństwa i, i, i po prostu przetrawiła to wszystko i przeanalizowała, znaczy nie przeanalizowała, tylko po prostu tak jakby zmieniła zapis w swoich komórkach, w swoim ciele. Tam, gdzie była zapisana ta trauma i ta krzywda, to ona po prostu tą krzywdę na podstawie wybaczenia, na podstawie uregulowania pewnych spraw, pewnych zrozumienia też, pogodzenia się z pewnymi rzeczami, ona to po prostu y, pozwoliła temu swojemu ciału się uleczyć. I tak samo po prostu stało się u mnie, że ja będąc w połowie tej książki, ja połowę książki wtedy prze, przeczytałam i pamiętam, wtedy byłam sama w domu. Może to jest też temat na, na, na inny film, ponieważ gdybym teraz miała Wam opowiadać, jak przebiegała ta podróż, to, to jest naprawdę temat na, na być może na drugi film. Ale, ale o co chodzi, że my, ja w skrócie mówiąc tak, przeżyłam w dzieciństwie taką sytuację, że będąc małą dziewczynką, byłam sama w domu, jakoś tak było, że szary, bury, ponury dzień był deszczowy i oglądałam w telewizji taki program o niewidomych dzieciach. I ja tego tak świadomie tego nie pamiętałam, ja nie wiedziałam o tym, nie myślałam o tym codziennie, nie analizowałam tego, co się wydarzyło, ale dzięki temu, że yy, poczułam, że mogę wejść w te emocje i mogę na nowo to wszystko odtworzyć i mam możliwość zmiany i, i, i zrozumienia tego, co się stało, yy, to dzięki temu ja dotarłam do tego wydarzenia, dotarłam do tego momentu, kiedy ja się bardzo mocno przestraszyłam, ponieważ ja oglądałam ten program i zamknęłam oczy i wczuwałam się w te dzieci, które nie widzą, i ja byłam przerażona wtedy, nikogo obok mnie nie było, kto mógł, kto mógłby mi jakby wytłumaczyć, na czym, na czym to polega i tak dalej, w ogóle, żeby, wiecie, żeby nie chować tych emocji, tego lęku w sobie, tego strachu, tylko żeby po prostu opowiedzieć o tym, przetrawić to, bo najgorsze, co jest, to, to właśnie jak my chowamy te, te emocje i dlatego one później z biegiem lat, za, za, za jakiś czas one po prostu dają o sobie znać, żebyśmy po prostu mogli naprawić to, co, to, co możemy, tak, naprawić. Więc to była jedna sytuacja, a druga sytuacja to była No, to był taki priorytet w moim życiu, jakby to była taka no, bardzo poważna historia w moim życiu, którą, yy, którą też właśnie dzięki, dzięki temu procesowi, że ja wróciłam do tego wstecz. Każdy, kto z Was, nie wiem, albo czytał tą książkę, albo, albo wie, na czym polega e, proces y, wybaczania i tak dalej, to, to będzie wiedział, o czym mówię, o tym odpuszczeniu i tak dalej. To po prostu życie się zmienia i tylko wtedy ta cząstka nas, która jest zraniona, może, może być po prostu uwolniona. Tylko wtedy, kiedy my przestaniemy czuć, załóżmy, lęk, żal, albo zrozumiemy, zrozumiemy, że dlaczego tak czuliśmy wtedy, będąc małym dzieckiem, tak? Albo na przykład jeżeli ktoś nam zrobił krzywdę, a my podejdziemy do tego od nowa i przepracujemy te emocje, zrozumiemy to wszystko, to nagle po prostu my się zmieniamy. Wtedy w nas już nie ma tego, jakby ta, ta, tak jakbyśmy coś naprawili, tak jakby część nas uległa takiemu odżywieniu, tak jakby ja czuję się po prostu wiele razy po prostu budząc się rano, dziękuję Bogu, że, że coś takiego mnie spotkało w życiu, że, że, że tyle dobrego się po prostu wydarzyło w moim życiu i że, że wyszłam z tego i teraz po prostu staram się pomagać też innym i jakby podawać, podawać te, te informacje dalej, dlatego stąd, stąd też jest ten film i zachęcam Was, zachęcam Was do tego, żebyście po prostu nie uciekali, nie uciekali przed tym, co, co w Was siedzi, czyli te silne emocje, czy żal, czy to jest lęk, czy to jest, yy, czy to jest zazdrość. To po prostu nie możemy uciekać od tych emocji, tak? Yy, już nie będę się tam yy, mocno yy, rozprawiać na ten temat bardzo, ale jeżeli byście chcieli, to mogę Wam po prostu opowiedzieć jeszcze o tym, jak wyglądał u mnie taki proces podróży i jak później, jakby z perspektywy też czasu po tej podróży, kiedy, kiedy wraca się jeszcze raz do tego wydarzenia, to jest po prostu wraca się jakby do zupełnie innej rzeczywistości. Także No, niesamowita historia, powiem, no niesamowita przygoda, niesamowita przygoda ży- życia. No, bardzo się cieszę, że posiadłam tą po prostu wiedzę, jakby nie było taką umiejętność, że i to jest niesamowicie łatwe. Ludziom się wydaje, że to jest jakieś, jakieś trudne, jakieś skomplikowane, że tego się nie da, że trzeba chodzić latami do terapeutów, że, że z, słyszałam też opinie takie, że z nerwicą trzeba żyć, że trzeba się już pogodzić. Nie, to nieprawda, nie, z niczym się nie musisz pogodzić, tylko otwórz, otwórz się na to, co wypływa z głębi ciebie. Otwórz się na te emocje i nie uciekaj od nich, bo, bo za każdym razem, kiedy będziesz uciekać i uciekać, to jeszcze bardziej będziesz w sobie potęgować takie uczucia yy, takiej bezsilności, ta, taka, taka po prostu beznadzieja, że, że już nie ma dla mnie nadziei, już do końca życia będę uciekać i uciekać, albo nie daj Boże na jakichś lekach y, psychotropowych żyć. To, to jest po prostu nie, tak się nie da. Także polecam Wam po prostu tą książkę sobie zakupić. To jest naprawdę niesamowita, niesamowita sprawa, żeby, żeby odkryć w sobie. I to nie chodzi tylko o to, że macie na przykład jakiś jeden problem albo ktoś z waszej rodziny. Wy już zaczynacie inaczej patrzeć na swoje życie, na, na swoje ciało, na, na to, co, co w waszym życiu się przytrafia i inaczej na to, inaczej to postrzegacie. Także, także bardzo gorąco Wam polecam. Ja u mnie na, na stronie, u mnie na, tam mam taki mini blog, tam czasami coś, coś piszę, jak mam, jak mam wenę, jak mam, jak mam czas, jak mam jakąś po prostu chwilę, to, to tam też można zakupić po prostu tą książkę. Tam polecam kilka książek, które sama, sama po prostu przetrawiłam i, i uważam, że są niesamowicie cenną skarbnicą takiej wiedzy, ale to takiej, takiej życiowej, takiej mocnej, która, która nas może prowadzić naprawdę przez całe życie i my możemy dzieci uczyć tego i inaczej po prostu funkcjonować. Także bardzo, bardzo Wam gorąco polecam i nie zgadzajcie się na to. Tutaj też <laughs> fajnie jest napisane, nie wolno się poddawać. I to jest bardzo ważne przesłanie, żeby po prostu nie poddawać się, chociaż rozumiem, co to znaczy mieć takie chwile zwątpienia i co to znaczy się poddawać, bo nieraz miałam takie momenty, bardzo wiele było ich w moim życiu, e, począwszy od dzieciństwa, ale, Ale teraz już zupełnie inaczej na to reaguję. Często jak rozmawiam z ludźmi, czy tam konsultuję się z kimś, to po prostu ludzie mówią, jak możesz tak mówić, jak to jest możliwe, że możesz mieć, że masz takie podejście i tak dalej, i tak dalej. Ale to trzeba, do tego trzeba jakby no dojść samemu i e, otwierać się na nowe, nie zamykać się w myśleniu, mieć otwarty umysł i, i szukać tego nie tylko jakby w jednym e, źródle, także otworzyć się na, na inne e, możliwości. Także gorąco Wam polecam coś takiego, albo pisanie, e, zapisujcie swoje emocje, swoje, swoje odczucia, przemyślenia, weźcie kartkę papieru, długopis, jeżeli coś Was bardzo męczy, doskwiera, zapisujcie to i będzie Wam łatwiej wrócić do tego i przeanalizować i wtedy łatwiej Wam będzie dotrzeć do źródła danego problemu. Ok, ja kończę ten film, ponieważ będzie on bardzo, bardzo długi. Nie wiem, czy ktoś, ktokolwiek dotrwa do końca, ale mam nadzieję, że tak. W opisie umieszczę <laughs> mniej więcej skrót taki i po prostu co najważniejsze, to polecam Wam bardzo tą książkę. Naprawdę w każdym domu powinna być taka, taka książka i żeby to, żeby to owocowało w Waszym życiu, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, żeby szukać tego spełnienia i, i, i odnaleźć w sobie tą boskość, tą moc, która jest w każdym z nas, bo Bóg nas stworzył na swoje podobieństwo. Jak to ktoś kiedyś powiedział, że Bóg nie tworzy dziadostwa. <laughs> Czyli po prostu my jesteśmy naprawdę wspaniali, nasze ciało jest niesamowicie skonstruowane i my mamy niesamowitą moc, tylko musimy ją odkryć i popatrzeć w odpowiednim kierunku, popatrzeć tutaj, nie szukać cały czas na zewnątrz e, odpowiedzi, tylko troszeczkę e, popatrzeć na siebie w głąb, w swoje emocje, wejść w to, co mnie boli, co mnie rani, dlaczego tak się czuję, dlaczego tak jest. Więc gorąco Was pozdrawiam, życzę Wam dużo, dużo, dużo siły i, i nadziei. I nie poddawajcie się i nie dajcie sobie wmówić, że musicie z tym żyć, bo nie musicie z tym żyć. Ja jestem wolna, czuję się wolna, czuję się wspaniale, czuję się yy, po prostu, mam w sobie bardzo dużo siły, żeby też pomagać innym i staram się to robić. E, także trzymajcie się bardzo ciepło. Pozdrawiam Was i mam nadzieję, że e, do zobaczenia za jakiś czas <laughs> ponownie na moim kanale. Także buziaki dla Was wielkie i trzymajcie się zdrowo. Pa, pa!